Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, a na pożytek nasz zbawienny, na niedzielę Zesłania Ducha Świętego czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, lekcję wyjętą z Dziejów Apostolskich. Gdy nadeszły dni Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na tym samym miejscu i stał się znagła z nieba szum jakby nadchodzącego wichru gwałtownego i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im rozdzielone języki na kształt ognia, który spoczął na każdym z nich z osobna. I wszyscy napełnieni byli Duchem Świętym i poczęli mówić różnymi językami, jako im Duch Święty mówić dawał. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, ludzie nabożni ze wszystkich narodów, które są pod niebem. Gdy tedy rozległ się ten szum, zbiegło się mnóstwo ludzi i osłupieli, bo każdy posłyszał ich mówiących swoim językiem. To też zdumiewali się wszyscy i mówili zdziwieni: czyż ci wszyscy, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jakże więc słyszymy i to każdy z nas swój własny język, w którym się urodziliśmy? Partowie i Medowie, Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei i Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii i Pamfilii, Egiptu i ziem libijskich leżących koło Cyreny i przybysze z Rzymu, Żydzi też i prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszeliśmy ich mówiących w naszych językach o wielkich sprawach Bożych. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana Ewangelisty, którą jako sług Boży z uszanowaniem powstawszy słuchawszy i słuchajcie. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: jeśli mnie kto miłuje, będzie przestrzegał nauki mojej, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i przebywać u niego będziemy. Kto mnie nie miłuje, nauki mojej nie przestrzega, a nauka, którą słyszeliście, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem wśród was przebywając, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imię moje, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, cokolwiek wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie jako daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, żem ja wam powiedział, odchodzę i przychodzę do was. Gdybyście mnie miłowali, zaiste radowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest niż ja. I teraz powiedziałem wam, zanim się to stanie, abyście, gdy się stanie, uwierzyli. Już o wielu rzeczach wam mówić nie będę. Nadchodzi bowiem książę tego świata, Lecz nie ma on nic we mnie. Ale żeby świat poznał, że miłuję Ojca i jak Ojciec mi rozkazał, tak czynię. Tyle jest słów Świętej Ewangelii przeznaczonych na dzisiejszą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie Panu, w Wigilię Zesłania Ducha Świętego czyta Kościół nam o tym, że gdy Paweł przybył do Efezu, spotkał tam pewnych uczniów i kiedy się zapytał ich, czy dostali Ducha Świętego, ci mu powiedzieli: nawet nie wiedzieliśmy, że istnieje Duch Święty. Tych 12 mężów, których spotkał Paweł, tak naprawdę wielokrotnie symbolizuje całe rzesze katolików, którzy nawet nie wiedzieli, że istnieje Duch Święty. I to nie znaczy, że nie znają w ogóle tej prawdy, ale tak rzeczywiście to nie znają, kim jest Duch Święty. Duch Święty dla przeciętnego wierzącego jest osobą jakby zakrytą, niepojętą, niedostępną. A otóż w zamysłach Bożych jest to osoba, która ma być dla nas najbliższa w tym momencie. Jest to osoba, która ma się połączyć z każdym wierzącym, ma zamieszkać w każdym wierzącym i ma mu towarzyszyć nieustannie. Ale się okazuje, że my tej osoby nie znamy, dlatego że nie pozwalamy, ażeby się z nami połączyła, nie pozwalamy, ażeby się nam towarzyszyła, nie pozwalamy, żeby ona kierowała naszym życiem. Moi drodzy, kimże jest Duch Święty? Duch Święty jest trzecią osobą w Trójcy Przenajświętszej. Ojciec zrodził Syna i tego Syna umiłował. I ta miłość, która łączy Ojca z Synem i Syna z Ojcem, jest osobą. Jest to trzecia osoba Trójcy Przenajświętszej, równa we wszystkim i Ojcu, i Synowi, równa i w czasie, i w majestacie. I moi drodzy, Ojciec Niebieski najpierw posyła swojego jednorodzonego Syna, ażeby dokonał dzieła odkupienia, ponieważ człowiek zniszczył relację z Panem Bogiem, odciął się od Pana I Boża sprawiedliwość domagała się wymierzenia kary, ale On posyła Baranka Niepokalanego, który w imieniu całej ludzkości, właśnie w ludzkiej naturze, składa Ojcu Niebieskiemu ofiarę zadośćuczynienia i pojednania. I to nazywamy dziełem odkupienia. To jest pewien skarbiec. Skarbiec, do którego każdy z nas ma prawo. Ale niestety nie wszyscy chcą ze swojego skarbca skorzystać. Niektórzy wolą pozostać gdzieś po prostu z boku i tutaj w żaden sposób nie korzystać z tego dobrodziejstwa dzieła odkupienia. Natomiast Duch Święty, który w Trójcy Przenajświętszej jakby nie jest przyczyną innej osoby, ma jako misję, ażeby formować mistyczne ciało Chrystusa na ziemi. On jest tym, który najpierw uformował w łonie Niepokalanej Dziewicy ciało fizyczne dla Pana Jezusa, ale jest również tym, który jest powołany do tego, ażeby formować mistyczne ciało Chrystusa, jakim jest Kościół. I dlatego też ta Boża miłość po dokonaniu dzieła odkupienia wylała się na tych wszystkich, którzy uwierzyli Chrystusowi. Duch Święty, tak jak czytaliśmy dzisiaj, przychodzi do uczniów zgromadzonych razem z Najświętszą Maryją Panną i napełnia ich swoją obecnością i swoimi darami. I moi drodzy, my musimy zobaczyć właśnie w tej scenie, jak ważny jest Duch Święty dla życia Kościoła. Nawet gdyby Pan Jezus nie uczynił żadnego cudu i nawet gdyby nie dał tej możliwości, tej zdolności swoim apostołom, to sam Kościół jest najwyższym dowodem Bożej wszechmocy i boskiego pochodzenia. Ponieważ to, czego dokonał Duch Święty wobec mistycznego ciała Chrystusa, jest ze wszech miar zadziwiające. Bo wybrał narzędzia, można śmiało przypuszczać, jedne z najsłabszych, ponieważ nie wybrał ani szlachetnie urodzonych, ani też w żaden sposób intelektualistów. Wybrał ludzi, którzy zajmowali się najprostszymi zajęciami, którzy łowili ryby, albo siedzieli na cle, albo zajmowali się jakimiś jeszcze innymi rzeczami prozaicznymi.
I z tych ludzi uczynił świadków, którzy zdołali podbić Chrystusowi cały świat. Moi drodzy, to jest zadziwiające, ponieważ oni sami, doskonale nam to pokazuje Pismo Święte, nie byli w stanie, nie potrafili mówić o Chrystusie. Oni się pochowali w momencie niebezpieczeństwa, kiedy zabrano im Chrystusa. Od razu okazało się, że sami z siebie są niczym, nic nie posiadają, nic nie mają. Ale w momencie, kiedy przychodzi Duch Święty, to ci zalęknieni niczego się już nie boją. Oto święty Piotr natychmiast występuje i do tych Żydów, którzy się zbiegli, słysząc ten szum, to zamieszanie, które się działo nad wieczernikiem, do tego tłumu gapiów mówi wyraźnie, że zabili sprawiedliwego, wyrzuca im ich grzech. Tamtych było kilka tysięcy, a apostołów, 12 i uczniów, nawet jeżeli była setka, to nie było to siły według ludzkiego porównania, według ludzkiego mniemania nie były to w ogóle porównywalne siły. Ale on nie opiera się na sile ludzkiej, ani też na argumentach czysto intelektualnych, ponieważ pozwala w tym momencie Piotr i pozostali apostołowie, żeby to Duch Święty działał. Wyobraźmy sobie teraz tych zwykłych ludzi z Galilei, z jakiejś zapadłej prowincji rzymskiej, którzy idą na cały świat, nie mając wojska, nie używając miecza, nie mając pieniędzy, a zdobywają poszczególnych ludzi i całe narody dla Chrystusa. Czy jest to możliwe bez działania Ducha Świętego, który nieustannie im towarzyszył, który dając im swoje dary, niejako jak wiatr w żagle wiał w nich tą siłę, która pchała ich do tych wielkich czynów. Tak działał Duch Święty i działa dalej w Kościele. I mimo że, tak jak ci apostołowie i uczniowie pańscy, tak i w poszczególnych epokach ludzie Kościoła wielokrotnie nie stawali na wysokości zadania. I zdarzały się takie momenty, w których być może pojawiała się nawet wątpliwość, czy Kościół przetrwa. Chociażby w czasie najpierw prześladowań rzymskich, ale i w różnych czasach różnych zawieruch, czy to z powodu herezji, czy to z powodu upadku moralnego. Za każdym razem Duch Święty, który działał niejako dusza W Kościele wyprowadzał Kościół i umacniał go. Z każdego doświadczenia Kościół wychodził jeszcze bardziej silny. I tak się dzieje właśnie z tym działaniem Ducha Świętego niejako duszy Kościoła, bo to nie jest unia hipostatyczna Duch Święty i Kościół, ale niejako spełnia, przez podobieństwo spełnia jakby rolę duszy w Kościele. I moi drodzy, tak jak dusza ożywia nasze ciało, i tak Duch Święty ożywia Kościół. Ale moi drodzy, Kościół to jest zbiorowość jednostek. To nie jest tylko anonimowa organizacja. Kościół to są pojedyncze osoby. I moi drodzy, Duch Święty, dokonując tego globalnego dzieła prowadzenia ludzi do Chrystusa, dokonuje go w pojedynczych osobach. I to działanie Ducha Świętego jest zawsze finezyjne wobec każdego z nas. Święty Paweł naucza nas, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego, że nasza dusza jest Jego mieszkaniem. Stało się to przez akt chrztu. Duch Święty w momencie chrztu bierze w posiadanie duszę każdego z ludzi. Po co to robi? Po to, ażeby tą duszę, uszlachetniając, upodobnić do Chrystusa. Ażeby ona mogła być częścią tego wielkiego organizmu, jakim jest mistyczne ciało Chrystusowe. I tutaj, moi drodzy, bardzo, właściwie można powiedzieć prawie zawsze pojawia się pewien zgrzyt, ponieważ mimo że Duch Święty przez chrzest bierze w posiadanie duszę, to oczywiście Duch Święty jest bardzo subtelny i delikatny, nie działa siłą. I dlatego też w momencie, kiedy ta nasza świątynia przez nas samych jest zbezczeszczona, Duch Święty opuszcza ją. A jak wyczyścimy tą świątynię? Tak jak Izraelici w starożytności stawiali do świątyni pańskiej ołtarze bożkom fałszywym, tak również wielokrotnie i my, chociaż nie wyrzekamy się wprost Bożego Ducha, chociaż wprost nie wyrzekamy się wiary katolickiej, to świątynię naszej duszy zastawiamy różnego rodzaju bałwochwalczymi ołtarzami, przy których spędzamy mnóstwo czasu, a Bogiem naszym nie mamy ochoty spędzić nawet ani jednej chwili. I w momencie, kiedy palimy kadzidło fałszywym bogom, czyli demonom, Duch Święty opuszcza, ponieważ Bóg nienawidzi zła. Bóg nienawidzi jakiegokolwiek grzechu, więc nie ma między nim a grzechem jakiejkolwiek wspólnoty. Jeżeli ktoś wybiera grzech i grzechowi hołduje ze smutkiem, właściciel duszy naszej opuszcza ją, pozostawia, ponieważ nie ma dla niego tam miejsca. Ta świątynia jest bezczyszczona. I tutaj naprawdę my, chrześcijanie, musimy się zastanowić, czy dusza każdego z nas zawsze jest świątynią Bożą. Pierwszym podstawowym wskaźnikiem jest stan łaski uświęcającej w tym konkretnym momencie. Czy posiadam łaskę uświęcającą? To jest pierwsze minimum. Ale nawet w tym stanie, kiedy posiadamy łaskę uświęcającą, zdarza się nam niestety tak, że gdzieś tam pokątnie jakiś ogarek demonom palimy w postaci grzechów poprzednich, z którymi nic sobie nie robimy. Ale się ze smutkiem stwierdza niejednokrotnie, że katolik woli zastawić swoją duszę tymi bałwochwalczymi ołtarzami, czy to będzie ambicja, czy to będzie chęć zemsty, czy to będzie chęć przyjemności, czy to będzie pożądanie dóbr, wiele, wiele innych rzeczy, którym bardzo chętnie hołduje. I tym się zajmuje. Moi drodzy, w momencie, kiedy Duch Święty duszę opuszcza, nie opuszcza ją na zawsze, ponieważ walczy o nią. I w jaki sposób walczy? Dusza bałwochwalcza w planach Bożych jest mimo wszystko mieści się. Jest przewidziana, żeby powróciła do Boga. Dlatego też Duch Święty wykazuje temu, kto grzeszy, wykazuje grzech. I dlatego zetknięcie się z Duchem Świętym, ciężkiego, grzechu ciężkiego, czy też grzesznika, który poważnie upadł, zawsze jest trudne, ponieważ Duch Święty pokazuje mu jego nieprawość, jego wiarołomność. I stąd jakby pierwszy etap oczyszczenia świątyni, kiedy Duch Święty wykazuje Brudy, wszelkie niewierności, całe te cudzołóstwo, którego się dopuszczamy, boli człowieka. I niektórzy nie chcą się z tym bólem skonfrontować i nie chcą swoich bożków pozostawiać i wolą gonić za ułudną przyjemnością, którą grzech im sprawia. Ale ci, którzy przyjmują napomnienie Ducha Świętego, ci zaczynają współpracować z Bożą łaską. Zaczynają wyrzucać te wszystkie fałszywe ołtarze, które zagradzają ich duszę. I moi drodzy, stąd jest tutaj to bardzo ważne, ażeby w momencie, kiedy Bóg wypomina mi moje grzeszne życie, nie zatykać uszu, nawet jeżeli to bardzo boli. Przez kogo Bóg wypomina mi moją nieprawość? Najczęściej przez ludzkie narzędzia, przez otoczenie, przez ludzi, którzy są realnie nieżyczliwi i którzy mi pokazują: człowieku, w tym wszystkim błądzisz, źle postępujesz. Nie zatykajmy wtedy uszu. Natomiast w momencie, kiedy człowiek współpracując z łaską Bożą oczyszcza się, wtedy niewątpliwie przychodzi nieprzyjaciel, który w stanie grzechu człowieka uspokajał: nie martw się, jeszcze masz czas, naprawisz to wszystko. Ale w momencie, kiedy widzi nieprzyjaciel, że jest wyrzucany z duszy, kiedy demon widzi, że nie ma dla niego miejsca, bo na nowo powraca Duch Święty do duszy, wtedy zaczyna robić zamieszanie. Wtedy zaczyna atakować takiego człowieka, robić wszelkiego rodzaju tutaj niepokoje. To jest najlepszy przykład, jak działa nieprzyjaciel naszego zbawienia. Przez niepokój, przez niepewność, przez różnego rodzaju podsuwane wątpliwości. Moi drodzy, ten Duch Święty, kiedy upomina człowieka, zawsze daje mu nadzieję. Pokazuje mu, gdzie jest wyjście z trudnej sytuacji. Ale nieprzyjaciel zawsze robi zamieszanie i mówi: nie ma dla ciebie wyjścia. Nie poprawisz się, nie zmienisz się. Już zostałeś przegrany. Jesteś skończony. Dlatego też, jeżeli, moi drodzy, tak jak mówi nam Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii, jeżeli idziemy za natchnieniami Ducha Świętego, jeżeli pełnimy wolę Bożą, cała Trójca Święta przyjdzie do nas. I niezależnie co będzie się działo wokół nas, czy będą nas atakowali nasi bliźni, będą źle o nas mówili, będą nas zniesławiali, będą Wyrządza jakieś inne szkody. I czy też duch nieczysty będzie próbował naszą duszę zaniepokoić, nie mamy się czego lękać, tylko trwać przy tym Pocieszycielu, jakiego daje nam dzisiaj Chrystus. Moi drodzy, błędem byłoby, i jest to błąd niejednego chrześcijanina, że chce się zbawić sam. A musi tak naprawdę pozwolić przede wszystkim, ażeby Duch Święty dokonał tego dzieła. Ma przede wszystkim nie stawiać przeszkody, bo to On jest tym, który uświęca, bo to On jest tym, który uszlachetnia, bo to On jest tym, który formuje w duszach naszych obraz Chrystusowy. Stąd musimy umiłować tego gościa najbardziej pożądanego, być czujnym na każde jego natchnienie i chętnie to natchnienie wprowadzać w życie. Tylko w taki sposób będziemy postępowali w cnocie, tylko w taki sposób będziemy coraz bardziej jednoczyli się z mistycznym ciałem Chrystusowym i tylko w taki sposób dojdziemy do Królestwa Niebieskiego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.